Długo wyczekiwana inwestycja ulica Majora Bojana przebiegająca wzdłuż wsi Koleczkowo i Bojano stała się w pełni przejezdna, a to dzięki wspólnej inicjatywie i sfinansowaniu inwestycji przez właścicieli gruntów, mieszkańców i gminę. Roboty na tym odcinku trwały od dwa tysiące czternastego roku i sukcesywnie, kawałek po kawałku udało się zakończyć pracę.
Pamiętamy, że ten początek był taki dosyć trudny, albo dlatego trudny, że droga po prostu biegła po prywatnym gruncie. A to jest dzisiaj dobra okazja, żeby podziękować tym wszystkim, którzy ta droga w niektórych miejscach ona miała po trzy cztery metry szerokości. Dzisiaj ona ma wszędzie prawie że dwanaście metrów szerokości, w niektórych miejscach jeszcze szerzej, że byli właściciele gruntów tacy, którzy no, mówią, rozumieją to, że droga musi powstać i często za niewielkie pieniądze przekazywali te grunty do gminy. Kolejną rzeczą jest to, no tutaj duży ukłon do poprzedniej rady przede wszystkim, gdzie ta inicjatywa się rozpoczęła. Przecież tam prawie że każdy mieszkaniec blisko tej drogi, sąsiadujący z nią, składali się na układanie tych płyt J O M P. No i trochę to trwało, natomiast dzisiaj takie zwieńczenie, no niecałe dwieście metrów, tak, które akurat realizowała tutaj spółka gminna to zadanie.
Cieszymy się bardzo ogromnie, głównie mieszkańcy, a tak naprawdę całość przedsięwzięcia, a tutaj przed chwileczką pan wójt właśnie wskazał, dzięki mieszkańcom, darczyńcom, którzy darowali właśnie swoje działki pod to, żeby ta budowa drogi właśnie z płyt J U M P utwardzona już do końca mogła powstać. Także dziękujemy serdecznie w imieniu mieszkańców za tą inwestycję długo oczekiwaną.
Pamiętam, kiedy chodziliśmy do mieszkańców lata temu, prosząc o, o to, żeby zechcieli się dołożyć do tej inicjatywy. Pamiętam, jak pierwsze płyty zostały ułożone przy ulicy Majora Bojana w Bojanie właśnie, od strony Wiczlina i, i byłam wtedy tak ogromnie poruszona i wzruszona, bo, <laughs> bo też byliśmy wszyscy potężnie zmęczeni tymi dziurami.
Droga stanowi jakby obwodnicę głównej drogi ciągnącej się od Koleczkowa do Bojana. Przede wszystkim dla mieszkańców pobliskich posesji to skrócenie czasu wyjazdów z lub powrotu do domu.
Tędy odbywa się też większość kontaktu komunikacyjnego między Koleczkowem a Bojanem, bo on jest dostęp do, do działek, które są po stronie i Koleczkowa, i po stronie Bojana, tak? Dlatego tutaj ta przejezdność była bardzo znacząca dla naszej wsi, jednej i drugiej.
Ulica Majora Bojana wyłożona płytami J O M P, jak zapowiada wójt, to rozwiązanie tymczasowe, bowiem planowana jest w tym miejscu nawierzchnia asfaltowa z chodnikami i oświetleniem. Na razie to plany na etapie projektowym, tak więc do pełni szczęścia mieszkańcy będą musieli wykazać się cierpliwością.
Jesteście cierpliwi?
Jesteśmy, jesteśmy, cierpimy i z tego, co widać po naszej wsi, po naszych rządzących, nie tylko, nasza, nasza gmina bardzo mocno się rozwija, co widać na podstawie tej drogi.
Jesteśmy, jesteśmy, pewnie oczywiście.